W Zwierzęcych Rewolucjach i dodatku jadłowózki czeka Was smakowita rozgrywka, więc lepiej nie siadajcie do niej głodni. Przeniesiecie się do Zatoki Bistro, w której trwa tydzień restauracji. Każdy gracz poprowadzi swoją ekipę kucharzy, którzy rywalizują w tworzeniu dań i walczą o tytuł najlepszego szefa kuchni. Będzie liczyć się sprytne planowanie i umiejętność zarządzania swoimi kucharzami. Gra przeznaczona jest dla od jednego do pięciu graczy i trwa około sześćdziesiąt minut. W tym materiale zaprezentuję dokładny przepis na to, jak grać w Zwierzęce Rewolucje razem z dodatkiem. Przygotujemy sobie rozgrywkę dla dwóch graczy. Najpierw rozkładamy planszę nabrzeża. Na pierwszym polu toru rund kładziemy znacznik rund, na trzecim polu znacznik blokady, a na siódmym polu żeton uniwersalnej przyprawy. Osobno tasujemy karty wyzwań, karty krytyków oraz karty plotek i wykładamy je nad planszą. Z lewej strony sześć zakrytych wyzwań, z prawej strony trzy zakryte plotki, a między nimi leży jeden odkryty krytyk. Nieużyte karty można dołożyć do pudełka. Podczas pierwszej rozgrywki zaleca się użyć myszy jako krytyka oraz odrzucić zaawansowane plotki oznaczone kelnerem z pomarańczową ściereczką. Kafle lokacji wykładamy pod nabrzeżem w konkretnej kolejności. Z lewej strony trafia zupowóz z żetonami zup z wartością jeden. Zupy z trójką na razie leżą z boku. Z prawej strony trafia nocny kupiec i akademia. Na dwóch graczy należy położyć je symbolem z dwójką do góry, a drugiej strony używamy na więcej graczy. Obok akademii kładziemy potasowaną talię zoostępców szefa kuchni oraz ich żetony. W środkowej części będą leżały pozostałe lokacje, ale trzeba dopasować ich liczbę. Z tyłu kafli są numerki i bierzemy tylko te będące w zakresie liczby graczy, więc na przykład na trzy osoby bierzemy jedynkę, dwójkę i trójkę, a na dwie osoby tylko jedynkę i dwójkę. Dobrane lokacje wykładamy koniecznie według numerów w kolejności rosnącej. Obok planszy umieszczamy żetony gwiazdek, które są w tej grze punktami. Wszystkie żetony o podłużnym kształcie, czyli składniki, przyprawy i plotki wkładamy do worka. Teraz musimy przygotować obszar każdego gracza. Wybieramy kolor i bierzemy swoje elementy. Za zasłonką trzymamy półmisek krytyka, trzy talerze i małą zupę, którą dostajemy na start. Obok leży plansza kuchni i trzech naszych kucharzy ustawionych według wielkości. Z talii akcji zostawiamy sobie karty tylko tych lokacji, które biorą udział w grze. Pozostałe można odłożyć do pudełka. Czapki graczy układamy w rzędzie na torze pierwszeństwa w losowej kolejności. Opcjonalnie możecie zagrać z restauratorami, czyli postaciami ze specjalnymi zdolnościami. Każdy gracz dostaje dwie karty restauratorów i wybiera sobie jedną z nich. Na koniec przygotowania wybierzcie gracza, który zostanie kelnerem i będzie odpowiedzialny za rozpatrywanie czynności początku każdej rundy. Te komponenty używane są tylko w rozgrywce solo. O tym trybie opowiem pod koniec materiału.
Mówiąc ogólnie, w Zwierzęcych Rewolucjach każdy z Was prowadzi restaurację i dąży do zdobycia jak największej liczby gwiazdek. Będziecie planować, do których lokacji na mieście wysłać swoich kucharzy, aby ci zebrali składniki potrzebne do szykowania dań. Ze składników przygotujecie tak zwane dania wyzwania, obliczając poziom ich jakości i otrzymując za to gwiazdki. Na końcu ostatniej rundy musicie przygotować finałowe danie, które zostanie ocenione przez krytyka według kilku kategorii. Gra trwa siedem rund podzielonych na kilka dni. Pierwsze trzy rundy są dniem numer jeden i na jego końcu, czyli po trzeciej rundzie, przygotujecie pierwszy posiłek. Potem runda czwarta, piąta i szósta są dniem numer dwa i na jego końcu nastąpi szykowanie drugiego posiłku. Runda siódma to dzień numer trzy, w którym szykujecie się już do zrobienia dania dla krytyka. Każda runda składa się z pięciu kroków. Czynności początku rundy, planowania, wyścigu, zakupów i czynności końca rundy. Na karcie kelnera mamy rozpisane, co po kolei należy wykonać na początku każdej rundy. Najpierw odsłaniamy jedną skrajną kartę wyzwania, zaczynając od lewej strony. Jeżeli na polu rundy leży żeton blokady, kładziemy go na właśnie odkrytej karcie na składniku z prawej strony. Jeśli w zupowozie nie ma zupy o wartości trzy, to uzupełniamy go jednym takim żetonem. Małe zupy z jedynką mają nieograniczoną dostępność, więc nie ma znaczenia, ile ich tutaj leży. Teraz bierzemy worek i po kolei w lokacjach uzupełniamy miejsca w owalnym kształcie losowymi przedmiotami. Przedmioty to ogólna nazwa na żetony składników, przypraw i plotek. Uwaga, nie kładziemy nic w zupowozie ani na nocnym kupcu. Akademia ma dwa miejsca na przedmioty, ale tylko w rozgrywce na dwie osoby, bo w innych przypadkach nic tam nie dokładamy. Jeżeli w Akademii leży niewybrany w poprzedniej rundzie pomocnik kucharza, to go odrzucamy i odkrywamy nowego wraz z jego żetonem. Wyjątkiem jest siódma runda, gdy zamiast pomocnika kładziemy w Akademii żeton uniwersalnej przyprawy zabrany z toru rund. Drugi krok w rundzie to planowanie, które wykonujecie wszyscy w tym samym czasie. Każdy z Was musi zadecydować, do których lokacji wyśle swoich kucharzy. Nasi kucharze różnią się wielkością i tak zwanym udźwigiem, który jest oznaczony symbolem torby. Udźwig ma wpływ na kolejność rozpatrywania kucharzy w lokacjach i na to, ile składników taki kucharz może maksymalnie przynieść. Wyjaśnię to dokładnie, gdy przejdziemy już do samych lokacji. Na razie w tym kroku planowania musicie wyłożyć przy każdym kucharzu po jednej zakrytej karcie z nazwą lokacji, do której chcecie go wysłać. Przykładowo mysz chcę wysłać do nocnego kupca, jaszczurkę do zielonej budki, a dzika do akademii. Jeżeli macie zoostępcę, to również przy nim wykładacie kartę z nazwą lokacji. Gdy wszyscy już zaplanują swoje działania, jednocześnie odkrywamy karty i przenosimy kucharzy do wskazanych lokacji. Należy ich wyłożyć na polach kolejki zgodnie z ich udźwigiem. To samo tyczy się pomocników. Na jednym polu może stać kilku kucharzy.
W czwartym kroku rundy udamy się na zakupy, czyli będziemy rozpatrywać wszystkie lokacje, zaczynając zawsze od lewej strony i lecąc po kolei aż do akademii. Z danej lokacji gracze zabierają przedmioty w kolejności udźwigu kucharzy. Jako pierwsze wybierają myszy, potem jaszczurki, a na końcu dziki. Mysz ma udźwig jeden, to znaczy, że może zabrać tylko jeden przedmiot. Jaszczurka ma udźwig dwa, więc zabierze maksymalnie dwa przedmioty, a dzik ma udźwig trzy, czyli maksymalnie weźmie trzy przedmioty. Jeżeli z lokacji zabieramy składnik, przyprawę albo zupę, kładziemy je za naszą zasłonką. Natomiast jeżeli bierzemy plotkę, kładziemy ją na pasującym polu w swojej kuchni. Jeśli nie weźmiemy żadnego przedmiotu, bo nie chcemy albo dla nas nie wystarczy, to jako rekompensatę dostajemy małą zupę o wartości jeden. Po rozpatrzeniu danej lokacji wszyscy kucharze z tej lokacji wracają do naszej kuchni, a niewybrane składniki i przyprawy są przenoszone do akademii. Jeżeli coś zostanie w akademii, to trafia do zupowozu. To był ogólny opis fazy zakupów. Teraz na przykładzie rozgrywki trzyosobowej przybliżę Wam, co znajdziecie w poszczególnych lokacjach i jak rozpatruje się remisy. Zaczynamy od zupowozu. Zupy są jokerem, czyli mogą zastąpić dowolny składnik przy wyzwaniach albo być dodatkiem, który zwiększy jakość dania. Co ważne, zupy nie można użyć jako jokera przy podawaniu posiłku krytykowi, tylko podczas realizowania kart wyzwań. Mała i duża zupa generalnie działają tak samo. Różnica jest taka, że małe zupy w zupowozie są nielimitowane i zawsze dostępne, ale mają tylko wartość jeden. Natomiast duża zupa ma wartość trzy, więc jest cenniejsza, ale dostępna jest tylko jedna na rundę. Oprócz zupy w tej lokacji będą leżeć też resztki składników i przypraw przenoszone z akademii. Co ważne, te przedmioty nie są już później nigdzie przekładane, tylko zostają w zupowozie tak długo, dopóki ktoś ich nie weźmie. Na tym przykładzie do zupowozu udała się fioletowa jaszczurka i żółty dzik. Pierwsza wybiera jaszczurka i bierze dwa przedmioty. Zgarnia sobie dużą zupę i jeden składnik, chowa je za zasłonką i wraca do swojej kuchni. Żółty dzik postanawia, że weźmie trzy małe zupy. Idziemy do zielonej budki. Tutaj poszły fioletowa i czerwona mysz oraz żółta jaszczurka. Gdy kilka figurek jest na tym samym polu, to do rozstrzygnięcia remisu służy tor pierwszeństwa. Wówczas jako pierwsza wybiera osoba, której czapka jest bliżej początku kolejki, czyli stoi bardziej po prawej stronie. Na naszym przykładzie będzie to czerwony gracz, więc on jako pierwszy może wybrać jeden przedmiot, bo mysz ma udźwig jeden. Potem za swoją mysz gracz fioletowy również wybiera jeden przedmiot. Na końcu jest żółta jaszczurka, która normalnie mogłaby udźwignąć dwa przedmioty, ale w tej lokacji został tylko jeden. Może go wziąć albo może zrezygnować i w zamian za to dobrać sobie jedną małą zupę, co też właśnie czyni. Jest to tak zwana zupa pocieszenia. I teraz ważna rzecz. Jako że mieliśmy remis i jeden z remisujących był pierwszym kucharzem, który wziął cokolwiek z tej lokacji w tej rundzie, to ten gracz przesuwa swoją czapkę na koniec toru pierwszeństwa. Na naszym przykładzie jest to gracz czerwony. Po rozpatrzeniu zielonej budki kucharze wracają do swoich kuchni, a pozostawiony składnik przekładamy do akademii.
Do kuchni świata nikt akurat nie poszedł. Mimo to składniki i przyprawy, które tutaj leżą, przenosimy do akademii, a ewentualne plotki zawsze usuwamy całkowicie z gry. Nocny kupiec jest dość tajemniczą lokacją, bo na początku rundy jej nie uzupełniamy. Dopiero jak dojdziemy do jej rozpatrywania, to ją normalnie zapełniamy przedmiotami z worka. Co ważne, robimy to nawet jeśli do tej lokacji nikt nie poszedł. Uzupełniliśmy kupca, więc teraz przechodzimy do rozdzielania przedmiotów. Jako pierwsza wybiera żółta mysz i bierze rybę o wartości sześć. Mamy tu jeszcze dwa dziki, więc do ustalenia kolejności dobierania musimy zerknąć na tor pierwszeństwa. Fioletowy gracz jest przed czerwonym, więc on zacznie. Dziki normalnie biorą maksymalnie trzy przedmioty, ale gdy jest remis, to przedmioty dobieramy na przemian po jednym, aż do momentu, gdy osiągniemy limit udźwigu albo kiedy lokacja opustoszeje. W tej sytuacji najpierw fioletowy gracz bierze jeden przedmiot, potem czerwony też jeden przedmiot, potem znów fioletowy i znów czerwony, więc oboje dobiorą tylko po dwa przedmioty, bo więcej już w tej lokacji nie będzie. Co istotne, w tej sytuacji nie zachodzą zmiany na torze pierwszeństwa, bo mimo że mieliśmy remis, to pierwszy przedmiot z tej lokacji zabrała żółta mysz, a nie któryś z remisujących graczy. Do akademii poszła tylko czerwona jaszczurka. W międzyczasie do tej lokacji trafiły pozostałości z wcześniejszych miejsc, więc oprócz pomocnika można tutaj też znaleźć cztery przedmioty. Przy dobieraniu pomocnik traktowany jest jako jeden przedmiot. Jaszczurka może udźwignąć dwa przedmioty, więc wybiera, że bierze sobie pomocnika i przyprawę do chleba. Pozostałe, niewybrane składniki przenosimy na stałe do zupowozu. Gdy dobieramy pomocnika, kładziemy go obok naszej kuchni i będziemy mogli wysłać go w następnej rundzie na miasto. Co bardzo ważne, pomocnik jest aktywny tylko przez jedną najbliższą rundę, a potem trzeba go odrzucić. Oprócz tego, że mamy na jedną rundę dodatkowego kucharza, to każdy pomocnik ma też swoją zdolność, która aktywuje się w konkretnym momencie, co jest napisane na jego karcie. Składniki i przyprawy trzymamy za zasłonką. Oczywiście będą one używane do tworzenia dań. Mamy siedem różnych typów składników, każdy o wartościach od dwa do siedmiu. Wartości odzwierciedlają jakość tego składnika, czyli im wyższa, tym składnik jest bardziej premium. Podczas szykowania dań będziemy sumować wartości, żeby obliczyć jakość całego posiłku. Do tej sumy wliczą się też przyprawy, których nie możemy używać samodzielnie, tylko musimy je dodać do pasującego składnika. Jak to zrobimy? Podwajamy wartość takiego składnika. Na każdej przyprawie jest narysowane, z czym należy ją połączyć. Co ważne, na jednym składniku może leżeć maksymalnie jedna przyprawa. Z lokacji będziemy mogli też brać żetony plotek, które związane są z krytykiem, czyli takim V I P-em. Przyjdzie on na końcu gry ocenić nasze finałowe danie. Na karcie krytyka mamy napisaną jakąś zasadę, która działa albo w trakcie gry podczas robienia dań wyzwań, albo tylko na końcu podczas szykowania posiłku dla samego krytyka.
Obok krytyka leżą trzy zakryte karty plotek, które zawierają dodatkowe wymagania i kryteria dotyczące szykowanego dla tego krytyka posiłku. Żeby je poznać i lepiej przygotować się do finałowej rundy, będziemy używać właśnie zebranych plotek. Dobrany żeton plotki kładziemy na pasującym polu w naszej kuchni i od razu podglądamy kartę leżącą przy takim samym symbolu. Karty nie pokazujemy innym graczom, ani nie mówimy, co na niej jest. Gdy zapomnimy jej treści, zawsze możemy sobie potem ją jeszcze raz podejrzeć. Żeton z gwiazdką to joker, czyli dowolny symbol. Jeśli mamy już plotkę z konkretnym symbolem, nie możemy drugi raz zabrać tego samego żetonu. Jeśli wszyscy gracze znają już tę samą plotkę, to jej kartę można odsłonić, a żetony z worka z jej symbolem nie są już dokładane do lokacji. Po rozpatrzeniu Akademii następuje koniec rundy. Zabieramy na rękę zagrane karty, odrzucamy pomocnika, o ile mieliśmy go przez całą tę rundę, i przesuwamy znacznik na torze. Jeżeli zakończyliśmy trzecią lub szóstą rundę, to teraz wszyscy szykujemy w ukryciu dania pasujące do kart wyzwań. Po trzech rundach komponujemy nasze talerze do pierwszych trzech wyzwań. Szykujemy je wszyscy równocześnie za zasłonką. Są trzy wyzwania, więc możemy przygotować maksymalnie trzy talerze, czyli po jednym na każdą kartę. Nie przeszkadzamy sobie nawzajem, nie ma tutaj rywalizacji, bo wszyscy mają szansę zdobyć gwiazdki. Na karcie są pokazane wymagane składniki. Musimy dać przynajmniej po jednym z każdego z nich lub ewentualnie zastąpić je zupą. Przy zastępowaniu warunek jest jednak taki, że choć jeden składnik musi być oryginalny. Na przykład tutaj mogę dać ser, a za rybę i chleb dać zupę. Średnio się to opłaca, bo koniec końców dążymy do zrobienia dania o jak najlepszej jakości. Można zawsze położyć na talerz więcej zupy oraz więcej składników, ale tylko z tych wymaganych. Gdy wszyscy skończą komponowanie dań, pokazujemy swoje talerze i zbieramy gwiazdki za jakość potrawy zgodnie z przelicznikiem. Do wyliczenia jakości dania sumujemy wartości składników. Pasująca przyprawa podwaja wartość danego składnika, ale pamiętajcie, że na jeden składnik można położyć tylko jedną przyprawę. Na pierwszym talerzu mam przyprawioną rybę o wartości osiem, grzyba i wino z szóstką oraz zupę, dzięki czemu udało się uzbierać sumę dwadzieścia jeden, czyli zdobyć cztery gwiazdki. Na drugim talerzu dwie zupy zastępują wymagane chleb i rybę, a dzięki podwójnemu serowi uzbierałam sumę siedem, co daje jedną gwiazdkę. Ostatni posiłek danego dnia zawsze ma zablokowany skrajny prawy składnik, więc trzeba stworzyć danie tylko z dwóch składników. Mam tu mięso przyprawione uniwersalną przyprawą za sześć, marchewkę z trójką i dużą zupę, więc łącznie jakość wynosi dwanaście, co daje dwie gwiazdki. Teraz musimy posprzątać. Wszystkie zupy wracają do puli, a użyte składniki i przyprawy wrzucamy z powrotem do worka. Znacznik blokady przekładamy na pole numer sześć na torze rund. Musimy jeszcze sprawdzić limit chłodzenia, czyli zweryfikować, ile zostało nam nieużytych składników i przypraw.
Po trzeciej rundzie możemy przechować pięć żetonów, a po szóstej rundzie dziesięć żetonów, co jest pokazane na planszy. Do tego limitu nie wliczają się jednak zupy ani plotki. Po szóstej rundzie, czyli na koniec drugiego dnia, proces szykowania dań wygląda dokładnie tak samo, ale patrzymy tylko na trzy kolejne odkryte karty wyzwań bez tych wcześniejszych. Gra kończy się po siódmej rundzie. Wtedy też musimy przygotować finałowy posiłek dla krytyka i poddać się jego ocenie. W tym celu przechodzimy przez kilka kroków punktowania, które rozpisane są dokładnie na planszy. Posiłek dla krytyka szykujemy w ukryciu za zasłonką na swojej planszetce półmiska. Mamy na nim siedem miejsc na siedem dań, a mówiąc dokładniej, na każdym polu możemy włożyć jeden żeton składnika. Niektóre zdolności krytyków łamią tę zasadę i pozwalają dołożyć więcej, ale bazowo na jedno pole przypada jeden składnik, więc chcemy wyłożyć takie z najwyższą wartością. Dla każdego składnika możemy dołożyć jedną pasującą przyprawę, ale nie można kłaść samej przyprawy, ani zastępować składnika zupą. Gdy wszyscy gracze przygotują posiłek, ujawniamy je i rozpatrujemy. Najpierw sprawdzamy, komu zostało najwięcej zupy, sumując wartości na żetonach. Taka osoba dostaje jedną gwiazdkę. Każdy gracz, który zapełnił cały półmisek, czyli przygotował siedem dań, dostaje jedną gwiazdkę. Teraz będziemy porównywać swoje półmiski, żeby sprawdzić przewagi w każdym z dań. Osoba, która ma danie o najwyższej jakości, dostaje jedną gwiazdkę. W przypadku remisu gwiazdkę dostają wszyscy remisujący. Na tym przykładzie gracz A ma jakość pięć w daniu z chleba, a gracz B tylko trzy, więc to gracz A dostaje gwiazdkę. Potem w marchewkach gracz B ma jakość dziesięć dzięki podwojeniu z przyprawy, więc ma najwięcej ze wszystkich graczy i dostaje jedną gwiazdkę. I tak rozpatrujemy i porównujemy między sobą każde danie po kolei. W kolejnym kroku odkrywamy wszystkie karty plotek. Są dwa typy kart. Te z gwiazdkami u góry rozpatrujemy od razu, a te z czerwoną ramką dopiero w następnym kroku. Wszelakie remisy są przyjacielskie, czyli wszyscy remisujący dostają gwiazdki. Jeżeli na karcie krytyka lub naszym restauratorze jest symbol bonusu, to dostajemy gwiazdki zgodnie z treścią karty. Ostatnim krokiem jest policzenie jakości całego posiłku. Dodajemy wartości wszystkich dań, uwzględniając mnożniki z przypraw, efekty krytyków oraz kart plotek z czerwoną ramką. Wszystkie karty z nazwą Fanatyk podwajają jakość wskazanego dania. Odwracamy planszę naszej kuchni i figurką myszy zaznaczamy punkty z policzonej właśnie jakości. Na tym przykładzie dzięki efektowi krytyka przyprawy mają mnożnik trzy zamiast dwóch, więc jakość marchewki to trzy razy trzy, czyli dziewięć. Do tego karta plotki Fanatyk Marchewki mówi, że podwajamy jakość dania z marchewek, więc u nas będzie to dziewięć razy dwa, czyli osiemnaście.
Po zliczeniu jakości wychodzi wynik czterdzieści siedem. Rząd, w którym stoi mysz, pokazuje, ile bierzemy gwiazdek. Tutaj jest to siedem gwiazdek. Teraz sumujemy wszystkie zdobyte gwiazdki i kto ma ich najwięcej, wygrywa rozgrywkę. W przypadku remisu wygrywa ten z remisujących, który zaszedł dalej na swoim torze punktacji. A gdy nadal jest remis, to sprawdzamy, kto jest bliżej prawej strony na torze pierwszeństwa. W trybie solo rywalizujemy z konkurencyjną restauracją nazwaną McPiesald. Ruchy kucharzy automy oraz to, jakie wezmą składniki, są sterowane kilkoma taliami kart. Mamy talię menadżera, talię myszy, jaszczurki i dzika. W naszej turze nie musimy wykładać kart lokacji, tylko od razu przenosimy kucharzy do wybranych przez nas miejsc. Potem za pomocą kart wysyłamy kucharzy rywala. Najpierw odkrywamy kartę z talii menadżera i robimy to, co na niej jest napisane. Jeżeli w kuchni nadal jest mysz, to odkrywamy kartę z talii myszy i postępujemy zgodnie z jej treścią. Robimy dalej to samo dla kolejnych kucharzy McPiesalda, aż wszyscy zostaną rozmieszczeni. Na karcie mamy napisaną konkretną lokację albo jakiś warunek, który lokacja musi spełniać. Nigdy nie można wysłać kucharza rywala do miejsca, w którym ma już swoją figurkę. W takiej sytuacji kładziemy go do kolejnej lokacji spełniającej wymóg, a jeśli takiej nie ma albo jest ich kilka, to kładziemy na pierwszą dostępną, licząc od zupowozu lub akademii zgodnie ze strzałką. W fazie zakupów normalnie rozpatrujemy lokację od lewej do prawej strony. Nasz rywal zabiera przedmioty w kolejności wskazanej na karcie krytyka. Mamy tu trzy rzędy odpowiadające trzem dniom, więc sprawdzamy, która jest runda i lecimy po kolei od lewej strony, biorąc z lokacji pierwszy dostępny przedmiot pasujący do spisu na karcie. W przypadku remisu, na przykład gdy będą dwa składniki z wartością siedem, patrzymy na kolejność składników na dole takiej karty. Co dzieje się z przedmiotami zabranymi przez McPiesalda? Składniki są odkładane na półmisek, ale tylko te z najwyższą wartością w każdym typie. Reszta leży obok. Jeżeli jest to składnik lub przyprawa pasująca do któregoś symbolu na karcie wyzwania, to kładziemy nad nim gwiazdkę. Nad każdym symbolem może być tylko jedna gwiazdka. Żetony zup są odrzucane, natomiast za żetony plotek nasz rywal dostaje gwiazdki w zależności od dnia, ale nie podgląda kart plotek. W Akademii normalnie dobiera pomocnika na jedną rundę. Gdy po trzeciej i szóstej rundzie przechodzimy do szykowania dań, McPiesald zbiera tylko wszystkie gwiazdki położone nad kartami wyzwań. Nie obowiązuje go też limit chłodzenia. Na koniec gry standardowo przechodzimy przez wszystkie kroki punktowania. McPiesald szykuje posiłek dla krytyka ze swoich składników o najwyższej wartości, dokładając do nich przyprawy, o ile takie ma. Uniwersalną przyprawę dodaje do nieprzyprawionego składnika o najwyższej wartości, a ewentualne remisy rozstrzyga kolejność na karcie. Żeby zweryfikować, kto dostaje gwiazdkę za zupę, losujemy jeden przedmiot z worka i jego wartość to wartość zupy naszego rywala.
Plotki i przyprawy mają wartość zero. Gwiazdki za siedem dań, przewagi i całościową jakość są przyznawane standardowo. W przypadku kart plotek to na niektórych z nich mamy narysowane kropki. Będzie albo jedna kropka, albo dwie, albo żadna. Każda taka kropka to gwiazdka dla McPiesalda, niezależnie od tego, czy ma pasujący żeton plotki. Wszystko teraz sumujemy i jeżeli mamy więcej gwiazdek niż nasz rywal, to udało nam się wygrać. Do gry podstawowej od razu ukazał się dodatek jadłowózki, który wprowadza kilka rzeczy. Największą nowością jest osiemnaście wózków z różnymi przedmiotami, gdzie każdy z nich wprowadza jakieś nowe zasady. Podczas przygotowania gry tasujemy karty wózków i odkrywamy losowo po jednej dla każdej lokacji, która ma takie wcięcie. Umieszczamy kafle tych wózków przy tych lokacjach i wykonujemy resztę kroków przygotowania zgodnie z treścią kart. Na kartach są też informacje o dodatkowych zasadach obowiązujących na początku każdej rundy i podczas jej trwania, a na dole jest typ wózka. Przykładowo, na wózku z plackami dostajemy tyle placków, jak jest udźwig naszego kucharza, zaznaczamy to sobie na liczniku i trzymamy w ukryciu. Na koniec gry sprawdzamy większościówkę, czyli rozdzielamy gwiazdki według liczby zdobytych placków. Wózek z kwiatami pozwala dobrać pierwszej osobie kwiaty i zapewnia punkty na koniec każdego dnia za przewagę, ale minus jest taki, że kwiaty wliczają się do limitu chłodzenia i nie można ich odrzucić. A na przykład książki kucharskie mają narysowany składnik, który można sobie zjokerować, czyli traktować jak składnik dowolnego typu. Co ważne, na koniec rundy podczas sprzątania nie przenosimy przedmiotów z wózka do akademii, tylko je odrzucamy, chyba że karta wózka mówi coś innego. Oprócz wózków mamy też nowe karty krytyków, restauratorów i pomocników, które wystarczy pomieszać z tymi z podstawki. Pomocnicy, którzy są oznaczeni w rogu tasakiem, wprowadzają negatywną interakcję, więc jeżeli nie chcecie zbyt ostrej rozgrywki, to wystarczy ich odłożyć na bok. Ostatnią rzeczą w tym dodatku są komponenty dla szóstego i siódmego gracza. Grając w tyle osób jest kilka drobnych zmian w rozgrywce. Podczas przygotowania dorzucamy do worka dodatkowe żetony plotek, składników i przypraw, które mają taką białą obwódkę. W siedem osób używamy wszystkich lokacji, a w sześć osób odkładamy na bok tylko zaułek latarni. Przy zielonej budce umieszczamy wózek zoostępczy i szykujemy go zgodnie z jego kartą. Każdy gracz dostaje też kartę czas na przerwę, a kelner dodatkowo kość. Ogólna koncepcja jest taka, że w każdej rundzie jednego z naszych kucharzy musimy wysłać na przerwę. W fazie planowania kelner rzuca kostką i wynik wskazuje na konkretny typ kucharza. Jedynka to mysz, dwójka to jaszczurka, a trójka to dzik. Jeżeli do wyrzuconego typu przypiszemy kartę czas na przerwę, to otrzymamy dwie małe zupy. Zawsze możemy wysłać na przerwę innego kucharza, nie tego z wyniku na kości, ale wtedy nie dostaniemy tej bonusowej zupy.
I tak prezentują się pełne zasady Zwierzęcych Rewolucji i dodatku jadłowózki. Życzę przyjemnych rozgrywek i tytułu planszowego MasterChefa.
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.